Dzień dobry, ludziska. Witam Was ekipa Wilczego Szlaku w składzie Madzia.
Siema.
No i Robert. Jesteśmy dzisiaj dzień przed lockdownem. Od jutra Wielka Brytania jest zamknięta. Nie będzie można się poruszać. My jeszcze zobaczymy, czy będziemy się poruszać, czy nie. Ale dziś ostatni raz oficjalnie i legalnie jesteśmy na wyprawie. Przyjechaliśmy w okolice Castleton. Kod pocztowy tego miejsca wrzucę Wam. A jesteśmy w miejscu, które nazywa się Giant's Hole, czyli dziura giganta w wolnym tłumaczeniu. Jaskinia, do której mamy zamiar uciec przed COVID-19. Znajdujemy się właśnie na terenie prywatnym. Farma, którą Wam pokazuję, nazywa się Peak Hill Farm i z głównej drogi wjeżdża się na jej teren, otwierając sobie samemu bramę i zamykając ją za sobą. I owi farmerzy udostępnili dojście do Giant's Hole. Jest tutaj taki mały parking, ale jest też opłata. Nikt oczywiście nie przychodzi, nie sprawdza tego tutaj na bieżąco, ale jest taki honesty box. Tutaj są koperty. No jest napisane, że jest opłata 3 funty za osobę, no ale wrzuca się kopertę z numerem rejestracyjnym samochodu, więc tak naprawdę moim zdaniem 3 funty za samochód. To jest chyba nieporozumienie tutaj. I wrzuca się te pieniążki do takiego kontenera tutaj. Także tutaj właśnie możecie zostawić auto i stąd do jaskini jest kilkaset metrów według tego, co wyczytałem, w tę stronę. Zaraz pójdziemy to znaleźć. Zrobimy dzisiaj na trasie mały test nowych butów Madzi. Czekajcie. Madzia, pamiętasz, jak one się nazywały dokładnie?
Nie. <laughs>
Salomon 4D coś tam. <laughs> Ja też nie pamiętam, ale zobaczcie sobie. Nowe kapciorki zakupione w Go Outdoors. Zobaczymy, jak się spiszą. Trochę je potraktowaliśmy woskiem pszczelim, żeby ten Goratex na 100% był nieprzemakalny. W jaskini spodziewamy się wody, ale... <laughs> No kochani, jesteśmy na miejscu. Nie jest daleko. Czekajcie, odwrócę się. Parking jest dosłownie tam. Nie widać w tej chwili samochodu, ale to jest rzut beretem. Natomiast tu jest wejście <laughs> do naszego dzisiejszego obiektu. No i widzieliśmy gdzieś tam w internecie, że tam jest podziemna rzeka, ale chyba się nie spodziewaliśmy, że będzie tyle wody, bo Bo tam tyle nie było. <laughs> Chyba jesteśmy w niewłaściwym okresie, zobaczcie. Płynie sobie taki strumyk i wpada w podziemie, gdzie my właśnie musimy pójść. No, po prostu cudownie. Jestem bardzo podekscytowany, bo dla mnie jest to zupełnie nowe doświadczenie. Jeśli chodzi o jaskinię, no to byłem gdzieś tam w jaskiniach z przewodnikami, ale tego nie liczę w ogóle. Natomiast całe moje doświadczenie z jaskiniami to było takie, jak widzieliście na kanale. Gdzieś tam wchodziłem do jakichś jaskiń. Generalnie nic, nic poważnego. Madzia ma większe doświadczenie, bo robiła takie rzeczy już w swoim życiu. Natomiast ja jestem totalnym prawiczkiem jaskiniowym, <laughs> więc się nie śmiejcie. No idziemy, no zobaczymy, co się będzie działo. Powiem wam tylko, że ta jaskinia ma około 3 km długości, mnóstwo odnóg, łączy się z jakąś w ogóle kopalnią. Mam nadzieję, że nie zabłądzimy. Mamy kompas jakby co. Lecimy. Jest piękne, zobacz. Mam wrażenie, że wybraliśmy na tą wycieczkę najgorszą porę roku z możliwych. Listopad. No tu już jest lepiej, jest mniej wody. Mam wrażenie, że zostawiliśmy rzekę za sobą.
Wow. Ale to jest epickie, ludziska. Ja pierdzielę. A najgorsze jest to, że tu chyba jest w ogóle ślepy zaułek. Nie. Nie, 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 idzie dalej. Chyba na razie nie musimy krzyżyków nigdzie stawiać, nie? Kochani, jeśli macie możliwość, przyjeżdżajcie. Jest po prostu epicko. Tak jak powiedziałem, dla mnie to jest nowe doświadczenie. Kompletnie nie mam pojęcia, co nas tutaj dzisiaj spotka. Ale bardzo chcę przejść tą jaskinię. Wow. <laughs> Zobacz to. Czuję się, jakbym był w trzewiach jakiegoś potwora, jakiegoś obcego. Zobaczcie. Pamiętacie obcy decydujące starcie? Ludzie uwięzieni w kokonach, które opływały takim śluzem właśnie. Tak to trochę wygląda. Wow. No, robi się ciasno. Robi się ciasno dla faceta z plecakiem. Słychać bulgot wody gdzieś. Rzeka, którą zostawiliśmy, wciąż nam gdzieś tutaj towarzyszy. Wow, robi się coraz bardziej głośno. Chyba dochodzimy do jakiegoś wodospadu. No tak! Znowu jest rzeka. A było tak fajnie.
Idziemy po swoje plecy.
I teraz którędy?
Tu jest bardzo ślepy.
Który? Tam gdzie rzeka?
Było bardziej, bardziej ciasne.
To jest ślepe.
To jest ślepy?
No. I to jest zła wiadomość.
Zyskamy tu, ale to nie wiem, czy dasz radę z plecakiem. Zobaczę, co jest tam za rogiem.
Masz latarkę.
Trochę, nie wiem. Nie, trzymaj, ja mam
Chcesz to? Pasek mi się rozpinał. Dobra, zatrzymuję chwilę, zaczekaj. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na miejscu, gdzie po raz pierwszy mamy dylemat, co robić dalej.
Znaczy tu jest pełno wody, nie wiem, czy tu się da przejść.
Wody wygląda dosłownie prawie jak po kolana. Chyba musisz po tej bocznej ścianie iść po prostu.
Zaślizga jest i buty mi na nie dostaną.
Obawiam się, że tutaj możemy utknąć, bo ilość wody jest po prostu wyższa niż buty. To wiesz, to nie ma sensu, żeby zalać sobie kapcie. Madzia jest mniejsza, więc idzie pierwsza. Jest bardzo dzielna.
Widzisz tam coś?
Po kamieniach powinniśmy dać radę.
Dobra, to idę za tobą.
Zależy, gdzie idziemy.
Jest rozwidlenie?
Tak.
No to trzeba zrobić strzałkę albo dobrze pomyśleć.
No to zajrzę, czy za rogiem to jest. To tam idzie dalej na pewno. Teraz tak, idziemy tędy czy tamtędy?
No tu jest rzeka, tu nie ma, więc to chyba przeważa.
Idziemy w dół.
Dobra. Myślisz, że powinniśmy zrobić tam strzałkę? Jakąś?
Jak na razie ciągle w lewo. Znaczy w prawo.
Dobra.
Pierwsze rozwidlenie na razie. W górę rzeki.
Wrażenie jest takie, że to jest mega śliskie, ale w rzeczywistości nie jest tak źle.
Znaczy tu już jest.
<laughs>
Tam, gdzie widać piach. Jest okej. No tu można momentami ładnie pojechać.
No. Jest mega ślisko, ludzie. Znaczy, chyba wam nie muszę tego mówić, że buty, niekoniecznie Salomony, ale koniecznie wysokie, usztywniające kostkę i nieprzemakane.
Nie przewagamy.
To jest słowo kluczowe.
O, tu jest sucho. Jak fajnie. W ogóle, kurde, ta cała jaskinia jest stworzona przez wodę. Ale wygląda tak regularnie, jakby ktoś to wykuwał. No ja tu muszę iść na czworaka niemal. <laughs> Madzia zadowolona. Jest mniejsza ode mnie.
O, tu będzie dobry wodospad.
Coraz bardziej słychać wodę. Wow! Poczekaj, tylko tu nakręcę. Ależ to jest piękne, ludzie, to wapń wypłukany przez wodę tworzy takie formy.
O, wow!
Madzia coś znalazła. Ja muszę tutaj przykucnąć. Wow! Spójrzcie! Jesteśmy w podziemnej komnacie z wodospadem.
To podejrzewam, że przy drugim wejściu to się przekręcił.
No. Zaczynają się pierwsze problemy. Latarka Madzi zaczyna mrugać. No mamy tam jeszcze coś niecoś w zapasie, więc zaraz będziemy działać, ale zobaczcie, jak tu jest pięknie. Jesteśmy przy podziemnym wodospadzie.
Miejsce, gdzie przed chwileczką byliśmy, to miejsce, gdzie jest studnia, która opada w głąb ziemi. No i tam niestety trzeba zawrócić, nie ma drogi. Będziemy szukali innego przycisku, żeby nie wracać tą samą drogą do wyjścia. Czytałem, że w tej jaskini było kilkanaście profesjonalnych wypraw, gdzie między innymi ludzie spuszczali się na linach właśnie w takie tego typu studnie. Kto wie, czy nie właśnie w tą. Jedna z wypraw zakończyła się wypadkiem śmiertelnym. Nie wiemy, czy tutaj, czy w innym miejscu, bo jaskinia jest naprawdę rozległa, ale ktoś tutaj zginął. To tylko...
Podejrzewam też, że było mniej wody wtedy.
Prawdopodobnie było wtedy mniej wody, tak jak Magdzia zauważyła. No my dzisiaj mamy po prostu powódź. Ale idziemy dalej. Kochani, wyszliśmy. Madzia jest zawiedziona, myślała, że będzie więcej. Ja i tak jestem rozpieprzony pozytywnie tym, co zobaczyliśmy, ale rzeczywiście liczyłem, że będzie więcej. Miały być 3 kilometry.
Wcale korytarza.
Podejrzewam, że z powodu wysokiego stanu wody po prostu doszliśmy do miejsca, gdzie nie dało się iść dalej, a w normalnych warunkach byłoby to pewnie możliwe. Teraz zrobimy sobie mały odpoczynek, zjemy coś i zastanowimy się, co dalej. Będziemy w kontakcie. Tak jak już Wam powiedzieliśmy, z powodu wysokiego stanu wody no nie udało nam się dotrzeć wszędzie, gdzie chcieliśmy. Więc po wyjściu teraz spróbujemy coś zjeść. Wrócimy do samochodu, no bo jest niedaleko. I pomyślimy, co dalej robić. Dzień w sumie jest jeszcze młody, pogoda całkiem niezła. Więc prawdopodobnie gdzieś się jeszcze wybierzemy i coś Wam pokażemy. Z racji tego, że mamy jeszcze mało wrażeń, postanowiliśmy, będąc praktycznie rzut beretem, wejść na Mam Tor. Nie jest to żaden wyczyn. Podjeżdża się samochodem niemalże pod sam szczyt. Podejrzewam, że wszyscy, którzy byli kiedykolwiek w Peak District, mieli okazję zobaczyć Mam Tor. No ale nie mamy innego wyboru. Jaskinia była niedostępna w całej okazałości, więc idziemy na górę. Pokażemy Wam widoczki na okolice z Mam Tor.